To była najpiękniejsza zdrada na świecie. Pamiętam dokładnie. Stanęłam przed drzwiami, wyciągnęłam klucz z torebki, a ten mi pff, wypadł. Wypadł na wycieraczkę. Zobaczyłam, że drzwi są otwarte, raczej lekko uchylone. Siedział na kanapie, siedział i mówił coś bezgłośnie, jakby ćwiczył. Na stoliku przed nim dwie kawy, w wazonie róże. On gestykulował, poruszał ustami, gorączkowo tłumaczył się. Potem kilka razy obcierał łzy, łzy tej osoby, przed którą ćwiczył. Potem przytulił, potem ten gest wzięcia twarzy w dłonie, pocałowania. No widziałam, że się porozumieli, on się uśmiechnął, bo ona się uśmiechnęła, śmiali się. Yy, otworzyłam drzwi, zamarł. A ja weszłam, stanęłam przed nim, popatrzył głęboko w moje oczy, chciał to powiedzieć, nie pozwoliłam, kiwnęłam głową, że wiem. No a potem wyszłam. Yy, zakończyło się zupełnie bez niczego, yy, bez krzyku, yy, bez awantur, bez płaczu. Yy, tak się kurwa zakończyło. Martini, proszę. Nie zupełnie tak. Yy, trzasnęłam drzwiami, ale to był przypadek, przeciąg. Yy, trzasnęłam, a potem się rozpłakałam. Yy, rozpłakałam się bezgłośnie, po co ktokolwiek miał słyszeć. Yy, szłam i, i, i łzy ciekły mi po twarzy. Yy, nie wybiegł za mną, nic nie zrobił i dopiero tutaj do mnie dotarło. Poszłam do domu, pomyślałam, zapukam, on mi otworzy i bez słowa zupełnie spokojnie wezmę swoje rzeczy. Ale nie zapukałam, a oni się śmiali. A ja śmiałam się razem z nimi, wchodząc do pokoju i widząc ich nagłą konsternację. Dziękuję. I teraz siedzisz tu i myślisz, że cię nie widzę. Przepraszam, to z przyzwyczajenia już nie będę. Gdzie się podziewałam, ale to chyba Moja sprawa. Wyszłam, miałam prawo, prawda? Kelner! Dla mnie jeszcze jedna martini, a dla tego pana wódka. Z lodem. Dobrze mówię. Na zdenerwowanie najlepsza wódka z lodem. Nie musisz wiedzieć, gdzie byłam. Po prostu wyszłam i nie byłam już z tobą. Zerwałeś ze mną. Szukałeś mnie? Gdzie? Nie widziałam cię na korytarzu. Ja ciebie zamknęłam. Nie rozśmieszaj mnie. Nie! Nie jestem nienormalna. To rozstanie było takie jak cały nasz związek. Po prostu piękne. I do kurwy nędzy, nie psuj mi tego! Nie krzyczę! Nie krzyczę. Yy, dziękuję. Twoje zdrowie. Dlaczego co zrobiłam? Chciałam zabrać swoje rzeczy, myślałam, że nikogo nie ma. Tak słyszałam, może nie powinnam była wchodzić, ale słysząc śmiechy. Nie, proszę cię, nie chcę tego słuchać. Weszłam, bo się śmialiście. Nie, to nie było kochanie, to były śmiechy. Śmialiście się, więc weszłam. Gdybyście się kochali, nigdy bym nie weszła. Nie mów tak. Nie, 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 nie uspokajaj mnie! Nie chcę słuchać więcej twojego uspokajania. Jestem spokojna, mówię cicho, wiem dobrze, co robiłam, wiem to doskonale i nie mam ochoty słuchać, że jestem nienormalna. Wystarczająco często się tego nasłuchałam. A co ja wtedy robiłam? Przepraszałam. Przepraszałam i mówiłam, że masz rację. Więc teraz daj mi szansę powiedzieć tak, jak było. Było spokojnie. Stul pysk! Zamknij się! Rozstaliśmy się spokojnie i wbij to sobie do głowy! A trzasnęłam przypadkiem. Był przeciąg. Kelner, jeszcze raz martini, jeszcze raz podwójna wódka z lodem. Dobrze ci z nią? Tak, tylko pytam. A powiesz mi dlaczego, bo chyba po to się tu dziś spotkaliśmy.
To może ja zapytam, a ty kiwniesz głową, co? Byłam za spokojna. Za uległa. Zbyt schowana w cieniu. Mam nie być jaka? Tym razem za ostra? Nie, skarbie, ja nie jestem ostra. Próbuję być sobą. To jest próbowanie bycia sobą. Nie pozwalałeś mi na to, więc byłam sobą poza sobą. A u ciebie byłam tym, czego sobie życzyłeś, pamiętasz? Ukochane naleśniczki, ukochane pieprzonko, najulubieńsze kąpionko. Kochanie, a zdejmiesz teraz staniczek, bo chciałbym między twoimi piersiami nie przestanę. Mam ochotę sobie o tym wszystkim porozmawiać. Oni też mogą słuchać. Nie, możecie słuchać. Jak uwielbiał kąpać się w wannie ze swoją kaczuszką. <laughs> Nie, to nie ja byłam jego kaczuszką, on lubił taką gumową z dziurką. Puść. Puść, bo zacznę krzyczeć. A nie lubisz, jak krzyczę w miejscach publicznych, prawda? W miejscach publicznych lubisz w ciszy od tyłu. Powtórz to, a wrzasnę. Ty skurwysynie. To ty dostaniesz. Rozumiesz? Zrobię tak, że to ty dostaniesz. Więc bądź grzecznym pieskiem. Choć raz. To ty bądź grzecznym pieskiem. Hołota! Taka sama jak ty. Wielki reżyser. Wszystko reżyserujesz, co? Myślisz, że tak będzie zawsze, że każdy i każda da się urobić? Gówno! Nie, już nie chcę wiedzieć dlaczego. Na pewno. Na pewno był powód. Był jakiś wielki powód, dla którego to zrobiłeś. Dla którego pieprzyłeś się z nią w naszym pokoju. Mówiąc szczerze, to widziałam was już wcześniej. Co ty wiesz? Nic nie wiesz. Powiedzieć ci, jak było? Widziałam cię z nią na dole, jak się tak cudownie całowaliście na środku. O mały włos na was nie wpadłam. Całowałeś się z nią, bo... Bo... Bo ty pewnie zapomniałeś, że masz mnie. Tak. To jest w twoim cholernym stylu. Tak, jestem idiotką. A wiesz dlaczego? Bo nie skoczyłam i nie zrobiłam sceny.
Scena na środku ulicy, wyobrażasz to sobie? No w twoim stylu przecież. Doskoczyłabym, podrapała i pogryzła. Kamera z góry. Tak! Ujęcie stóp. Kamera oddala się i krótkie zbliżenie, jak wyjmuje z kieszeni nóż. I... Tam, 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 tam i... Tam, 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 tam i... Tam, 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 tam. Przerażone twarze ludzi w oknach. A potem duże zbliżenie okrwawionego noża. I kamera odjeżdża do góry, ukazując powoli dwa leżące trupy i mnie, okrwawioną całkiem. Kochanie, twoja prawda gówno mnie obchodzi. Twoja prawda jest fałszywa. Jak ta dziewczyna. Bo ta dziewczyna jest zupełnie fałszywa. Jest falsyfikatem. Jest pieprzoną podróbką. Nachyl się. Nachyl. Chcesz dotknąć mojego uda? No dotknij. Dotknij mamusi. Mamusia opowie ci, jak podsłuchiwała was jeszcze wcześniej. Pamiętasz? Jak wychodziłeś niby do sklepu, niby wyrzucić śmieci. Ale mamusia wiedziała, że ty idziesz do niej, że ona czeka na dole, że ta podróbka czeka na dole. Ty byś to od razu nakręcił. Taka scena. Para za drzwiami kocha się od tyłu. Tak ładnie. Bez ordynarnych spodni na kostkach. Ona trochę spocona, on całuje ją w policzek, w ucho. I w tym samym czasie, w tym samym czasie kobieta za drzwiami płacze. Płacze. Przytula policzek do drzwi, płacze. Ale jednocześnie, jedno, jednocześnie dotyka swoich piersi. A potem niżej. Tak jak oni. Tylko przez łzy. A oni się kochają. Kochają. I on wbija się kilka razy mocniej w ten falsyfikat!
Zaśmiej się. Proszę. Tak jak ona. Ostatni raz. Zrobię wszystko, tylko się zaśmiej. To ja się zaśmieję. Prawie tak jak ona. Muszę się śmiać, bo tylko śmiech mnie uratuje. Przed tobą, kochanie, jak się tak będę śmiała, to o wszystkim zapomnę. Zapomnę o tym wszystkim, co miało miejsce. Zapomnieć, zapomnieć. Nie mogę powiedzieć, bo sobie przypomnę. Nie mogę powiedzieć o tym, jak dzisiaj weszłam do was rano, jak się kochaliście tak strasznie śmiesznie. Pamiętasz? Ona krzyknęła, a ty zamarłeś. Pamiętasz? Zamarłeś, a potem dałeś mi w pysk. Pamiętasz? A pamiętasz, co się stało później? Zabiłam cię. Muszę już iść. I nie zapłacę rachunku. Nie wiesz dlaczego? A widzisz tu jakiegoś kelnera? Bo ja nie.